Jeśli chodzi o pieniądze, nigdy nie jest łatwo. Na szczęście są ludzie, którzy chętnie pomagają. Kiedy ten biedny mężczyzna poślubił piękną kobietę, pewnego dnia wrócił do domu i rozpłakał się, gdy zobaczył, co zrobiła. Kobieta o imieniu Veta pracowała w swojej nowej pracy na nocne zmiany w lokalnym warsztacie samochodowym. Jej zadaniem było napełnienie baku wszystkich samochodów, które przyjeżdżały. To była wolna noc, a Veta wciąż siedziała w swojej małej budce, obserwując świat zewnętrzny. Właśnie wtedy zauważyła szorstko wyglądającego mężczyznę kręcącego się po garażu. Na początku Veta nie była pewna, kim on jest, ale kiedy zaczął grzebać w śmietnikach na zewnątrz, szybko zdała sobie sprawę, że to bezdomny. Najwyraźniej był głodny, szukał czegoś do jedzenia. Veta nie wiedziała, co zrobić. Chciała w jakiś sposób pomóc mężczyźnie, ale obawiała się, że jeśli wejdzie z nim w interakcję lub spróbuje dać mu jedzenie, będzie miała kłopoty ze swoim kierownikiem, który podobno oglądał kamery na zapleczu. Veta postanowiła zostawić mężczyznę samemu sobie, ponieważ nikogo nie krzywdził, a nawet zbierał śmieci, które spadły na podłogę. Miała nadzieję, że jej przełożony nie przyjdzie i że się go nie pozbędzie, ponieważ mężczyzna wyglądał, jakby naprawdę potrzebował czegoś do jedzenia. Tak jak podejrzewała, nikt nie przyszedł. Bezdomny pozostawiony na pastwę losu. Veta rozumiała, przez co mógł przejść ten człowiek. Jej życie nie należało ostatnio do najłatwiejszych. Wiedziała, co to znaczy być głodnym. Niedawno odeszła od męża po tym, jak odkryła, że zdradzał ją z inną kobietą. Veta została pozostawiona samej sobie, razem z dwójką dzieci, Yvonne oraz Nataszą. Zajmowała się nimi sama. Nie było łatwe, gdy tylko jedna pensja przynosiła pieniądze. Veta często opuszczała posiłki, aby upewnić się, że jej dzieci są dobrze odżywione. Podczas gdy mężczyzna szukał, Veta wzięła pod uwagę pewną wskazówkę. Patrząc na niego, zdała sobie sprawę, że mężczyzna jest dość młody. Domyśliła się, że ma około 30. Nie wyglądał jak zwykły bezdomny. Był przystojny, ale jego znoszone ubrania i niechlujny wygląd ukrywały ten fakt. Nie znalazłszy nic do jedzenia, mężczyzna oddalił się nieco od kosza, użalając się nad sobą. Veta zebrała trochę jedzenia, które wiedziała, że może wyrzucić, i poszła wyrzucić je do kosza, w którym szukał mężczyzna. Bezdomny minął ją, gdy to robiła, a następnie wrócił do kosza, gdzie znalazł podejrzane jedzenie. Cieszyła się, że zrobiła coś, aby pomóc mężczyźnie, ponieważ jej życie nie było łatwe. Wciąż miała trochę lepiej niż niektórzy ludzie, którzy nie mieli nic. Dając mężczyźnie trochę jedzenia, była w stanie pomóc w niewielki sposób. Następnego dnia ten sam mężczyzna wrócił do śmietnika i przeszukał ten sam pojemnik, aby sprawdzić, czy ponownie znajdzie coś do jedzenia. Mężczyzna odszedł na bok i usiadł na podłodze. Veta obserwowała go uważnie, gdy nagle podszedł do niej kierownik zaniepokojony tym, że zauważył bezdomnego mężczyznę. Veta zestresowała się w obawie przed nieuniknioną sytuacją, w której kazano jej przepędzić mężczyznę.
Na szczęście kierownik zdawał się nie zauważyć mężczyzny i po prostu powiedział Vecie, aby wyjęła worki na śmieci z pojemników i umieściła je w śmietniku, aby mogły zostać zabrane przez śmieciarzy. Veta zrobiła to, o co ją poproszono. Opróżniła dwa pojemniki, które stały na zewnątrz garażu. Kiedy jednak próbowała podejść do śmietnika, zaczęła się potykać, ponieważ worki były niewiarygodnie ciężkie. Widząc jej zmagania, włóczęga szybko wstał i zaoferował jej pomoc. Wziął dwie torby i podszedł z nią do śmietnika. Po umieszczeniu ich w śmietniku mężczyzna wrócił na swoje miejsce na podłodze. Podziękowała mu, ale mężczyzna nie odpowiedział. Wiedząc, że nie zamierza z nią porozmawiać, Veta wróciła na swoje miejsce w garażu, przez cały czas obserwując młodego mężczyznę. Nie mogła przestać się zastanawiać, jak taki przystojny i pozornie miły dżentelmen znalazł się na ulicy. Kiedy nadszedł czas jej przerwy, Veta postanowiła zaprosić go na filiżankę herbaty. Mężczyzna zgodził się i skończyli siedząc w małej kawiarence za garażem z filiżanką herbaty i kilkoma ciastkami. Mężczyzna praktycznie pochłonął ciasteczka, ponieważ był bardzo głodny. Podziękował za uprzejmość i powiedział jej, że ma na imię Benjamin. Czując, że coś do niego dociera, chciała zapytać, jak znalazł się w takiej sytuacji. Myśląc, że może to być trochę zbyt osobiste, postanowiła rozpocząć rozmowę od opowiedzenia mężczyźnie czegoś o sobie. Wyjaśniła, co wydarzyło się między nią a jej byłym mężem i dlaczego pracowała w warsztacie. Po opowiedzeniu swojej historii mężczyzna siedział cicho, jakby myślał o wszystkim, co powiedziała. Z powodu jego braku reakcji Veta zaczęła denerwować się wszystkimi informacjami, które właśnie mu powiedziała. Miał zamiar odejść, tak myślała. Kiedy Benjamin zaczął mówić, powiedział jej, że kiedyś marzył o zostaniu aktorem, ale jego marzenia się nie spełniły. Zamiast tego ożenił się i zaczął pracować w normalnej pracy biurowej. Niestety niedługo po ślubie odkrył, że jego żona zdradza go z szefem firmy. Opuściła Benjamina, zabierając ze sobą prawie wszystkie jego pieniądze wraz z domem. Następnie przekonała szefa Benjamina, by go zwolnił, przez co wylądował na ulicy. Veta bardzo współczuła młodemu człowiekowi. Dała mu całą resztę, jaką miała w kieszeni. Powiedziała mu, żeby kupił czapkę i się ogrzał. Kiedy wróciła do domu, zebrała wszystkie resztki ubrań, które miała po mężu i włożyła je do torby dla Benjamina. Następnego dnia zabrała torbę ze sobą do garażu i czekała na bezdomnego. Ale ten nigdy się nie pojawił. Minęły 2 tygodnie. Po Benjaminie nie było śladu. Veta bardzo się martwiła i pytała wszystkich, czy widzieli mężczyznę. W końcu zapytała kierowcę ciężarówki. Powiedział jej o obozie dla bezdomnych, który znał niedaleko. Zaoferował, że ją zabierze tam, aby sprawdzić, czy Benjamin tam jest. Po swojej zmianie Veta chwyciła torbę z ubraniami, którą trzymała w garażu i udała się do obozu dla bezdomnych. Szybko znalazła Benjamina skulonego wśród kilku innych bezdomnych.
Kiedy zauważył, że Veta tam jest, Benjamin próbował usiąść. Był jednak zbyt słaby. Veta zdała sobie sprawę, że jest bardzo chory i desperacko potrzebuje pomocy medycznej. Zabrała Benjamina do szpitala. Lekarze stwierdzili, że cierpi on na problemy zdrowotne spowodowane zimnem panującym na ulicach. Wizyta w szpitalu nie była tania, ale Veta nie miała nic przeciwko zapłaceniu za leczenie Benjamina. Kilka dni później do garażu, w którym pracowała Veta, wszedł przystojny mężczyzna ubrany w elegancki garnitur. Po ruchu zauważyła, że był to Benjamin i miał na sobie ubrania, które mu podarowała. Podziękował Wecie za pomoc i hojność. Była jednak bardziej niż szczęśliwa, widząc go znowu zdrowego. Powiedziała mu, że wszystko, co się liczy, to właśnie on. Okazało się, że Benjamin wygrał sprawę sądową i wszystkie pieniądze oraz dom wróciły do niego. Jego żona była zdruzgotana, bo musiała mu zapłacić ogromne pieniądze. Benjamin postanowił odwdzięczyć się kobiecie i kupił jej piękny bukiet kwiatów. Następnie przez kilka następnych tygodni spotykali się. W końcu rozkwitła między nimi miłość. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że historia Wam się spodobała. Do usłyszenia w następnym filmie.